Cześć, witajcie, Maciej z tej strony. Nie nagrywałem wcześniej, mam jeszcze 7 minut do celu. Ogólnie miałem godzinkę drogi, ale było ciemno, więc stwierdziłem, że nie ma sensu nagrywać. Ciemnej plamy nie będziecie oglądać. Zobaczcie, no dzisiaj pogoda no średnia, no ale mamy połowę grudnia, więc myślę, że i tak jest całkiem sympatycznie. 1 stopień na liczniku temperatury. Troszkę padał deszczyk momentami, ale nie jest najgorzej. Teraz już chyba przestało, bo widzę, że wycieraczki są suche. Autostrada, więc troszeczkę waliło. No a my co? Jeszcze parę minutek i spotykamy się z całą grupą. Do zobaczonka.
No i jakbyście tam jakieś śmieci mieli, większe blachy oczywiście zostawiamy pod drzewami, a resztę jakbyście mogli znosić, to by było fajnie, nie? Też leśniczy prosił, żeby jak najmniej szkód w tym lesie porobić, bo dba sobie tutaj o to. Fajny las zresztą jest do przechodzenia. Tutaj z tego co wiem, no to tak bardziej 45 rok. Niemcy się cofali, Rosjanie nacierali, tutaj czołgi podobno w tym lesie stały, są jakieś tam dołki po czołgach. Jakby ktoś takie dołki znalazł, to też bym prosił o informację, bo sam bym chciał wiedzieć, gdzie to tu jest. Ja tu chodziłem może z dwa razy. Trochę łusek, trochę militarki, jakieś tam monety niemieckie. I macie do mnie messengera, jakby ktoś znalazł niewybuch, prosiłbym natychmiast o kontakt. Też mam radyjko, także można wołać nas na radiu. Podacie mi potem, jaką macie ten?
Na PMR4 chodzimy.
PMR4.
No ale na której częstotliwości?
460.
Zaraz ci podamy.
To zaraz przestawię radio i będziemy w kontakcie w razie czego.
No. Dokładnie.
A reszta to na Messengera, niech mi zaraz pisze, zadzwonię na Messengera. Wiadomo, nie wybuchu nie dotykamy, nie wyciągamy, zostawiamy go w miejscu i natychmiast zgłaszamy. Ja bym miał wszystko. Jakieś pytania macie? Też 30 cm standardowo.
Głębokość wykopu?
Od 11:30 już tutaj będziemy, rozpalimy ognisko, także ktoś będzie komuś zimno czy coś, to zapraszam.
Dobra. Szukamy. Łazimy. Zobacz, jak pięknie śnieżek pada. Tak, na obrączkę. Wiecie co? Piękna pogoda. Ślicznie pada śnieżek. No i co? Wpada. Ojej, oj, patrzcie. Poleciało. Wpada fancik. Pierwszy, który jest sensowny dla sprzętu. A i okazuje się, że to obrączka. Wydaje mi się, że to 89 rok. Aluminiowa obrączka. Ale zobaczymy. Już coś powolutku jest. Dobra, lecimy dalej.
No i co? I obrączunia. Kolejna. Bardzo blisko miejsca tego, gdzie znalazłem tą aluminiową obrączkę. Tam są chłopaki. Tutaj widzę kogoś. Tutaj jest. Także cały czas kopiemy. Dobra. No, lecimy dalej. 2001 roczek. Dobra. Zobaczcie, jak ślicznie w lesie. Naprawdę ten szum nawet słychać przez słuchawki, pomimo tego, że je mam. I co? Z kolejnym dołku. Kolejna obrączka, więc dzisiaj zdecydowanie obrączkowo, już trzecia. Według mnie 73 rocznik, ale trzeba byłoby to na spokojnie. Nie chcę nawet trzeci, tylko na spokojnie trzeba to umyć, ale wydaje mi się, że 73 rocznik obrączki, więc całkiem sympatycznie. Lecimy dalej. No i co? Nie mogę wyjść z tego miejsca. Cały czas wypadają obrączki. Albo 89, albo 68, w zależności jak przeczytasz. A bardziej 89 roczek. Ale trzeba to doczyścić. W domu wyczyszczę. Zrobię zdjęcie. Tu zobaczycie, tu. O, dokładnie tu będzie fotka. Więc co? Lecimy! No i co można znaleźć w lesie? No oczywiście siekierkę. Siekierkę, ale to nie jest stara siekierka, tylko jakaś taka. Jeszcze był kawałek obucha tutaj. Więc komuś się złamała i wyciepał do lasu. O, trochę waży. Dobra. No, teraz zobaczcie, przestało padać śniegiem. Wydaje mi się, że nawet troszkę deszczyk zaczyna padać. Więc w lesie tego nie czuć, ale jest mało przyjemnie w tej chwili. Dobra, lecimy. No to tak. Była już siekiera. Teraz kawałek łańcucha. Tam jest jeszcze jakiś kawałek, już wam tego nie będę nagrywał. No to co, do szczęścia jeszcze podkowy brakuje. Więc idziemy dalej. Narka. No dobra, i co? Jakiś hak do zrywki? Czy coś takiego? No tak to wygląda tutaj. Tu łańcuch, tutaj się coś zapinało, jakiś kawałek łańcucha. Więc coś takiego. Dobra, lecimy dalej. Lecz szukam tej podkowy. Prawie podkowa, prawda? Jak tak byśmy. Dobra, lecimy. Patrzcie na to. Jak można sobie wykrakać. <laughs> Poprzednia znajdka to ten haczyk. A teraz co? No kurde, podkowa. Znalazłem podkowę. <laughs> No jaja po prostu. Także mówiłem, że ją dzisiaj znajdę. I się udało. No to dobra. Podkowa znaleziona. Na szczęście. No to teraz by się przydało coś do tego szczęścia dołożyć. Dobra. Trzeba jeszcze chwilę poszukać.
I zobaczymy, co wypadnie. No ale na razie. No to dobra. Tam była podkowa, to teraz chciałem jakąś fajną monetkę, żeby była. Więc lecimy dalej. Mam nadzieję, że się spełni. A co byście powiedzieli na to, że mam kolejną obrączkę? Niestety identyfikacja będzie później, bo warunki są takie, jakie są. Zobaczcie, jak pięknie pada śnieżek. No jest przepięknie. Także w lesie koło 0,1 stopnia, ale piękny śnieg pada. Dobra, wpada kolejna obrączka. No i co? Może coś innego wpadnie. Na razie czwarta. Dobra, lecimy. A powiem wam, jest chyba nieźle. Wykopałem coś. Wykopałem coś. Jest jakiś krążek. Chyba będzie koniec świata. Ale jest krążek. Teraz o. Czyżbym tutaj widział swastykę? Swastykę. Nigę. Czy mi się wydaje? Tak mi się przed chwilą rzuciła. Ona mogła mi się tylko rzucić w oczy. Oczywiście spadło. Dobra, dajcie mi chwilę. Postaram się to wyczyścić i... Wyczyścić to dużo powiedziane, no dotknę to delikatnie i przetrę, bo to czyścić nie ma sensu, ale zaraz zobaczymy, co to jest, dobra? Widziałem swastykę, ale może mi się wydawało. Dobra, lecimy. Ręka mi się trzęsie, ale to może dlatego, że to pierwsza moneta tym wykrywaczem. No i co? Ogryzek, ogryzek, ale co to będzie? Jakiś talarek? Chyba tak, tak to wygląda, że jest herb. I teraz już wyschło, ale poczekajcie. Użyję narzędzia ślinotokowatego, zobaczcie. Teraz lepiej widać. No, chyba tak. Coś talarowatego. Albo nie wiem, jakieś... Coś tu jest w każdym bądź razie. Tak ma być, czyli tu jest korona i tak dalej. Na żywo to chyba lepiej trochę widać. No dobra, pierwsza monetka. Aha, jest. Dobra. No to fajnie. Ogryzek, bo ogryzek, ale jest. Myślę sobie, jak wykopię następny sygnał, chwila odpoczynku, herbatka ciepła, coś do zjedzenia. Zobaczcie, coś okrągłego, ale ja już wiem, co to jest. Cholera, cholera. Gosik, gosik. No, musicie mi uwierzyć na słowo, jest oblepiony, ale ma dziurki, no teraz już chyba bardziej to widać. Ma dziury, więc nie jakiś guzior. Myślałem, że to monetka ładnie biło. No ale nic. Przy samej drodze, zobaczcie, tutaj jest taka droga, a ja chodzę sobie akurat przed tą drogą. No i co, jak ktoś musiał siurać albo coś, guzika zgubił. No nic, dobra, lecimy.
Chwila odpoczynku. Dobra, ja już pojedzony. Chwilę odpocząłem. <clears throat> Mam nadzieję, że nie jestem gdzieś uświeniony. Dobra, lecimy dalej, lecimy. Cześć. Ponownie. Wiecie co? Ja już skończyłem poszukiwania. Zawiozłem znajomego i wracam do domku. No, pogoda jak pogoda, no szału nie ma, zobaczcie, na zewnątrz pada 3 stopnie, więc szału nie było. A z fantów co, pochodzone, pochodzone. Trochę obrączek, jedna monetka, trochę złomu, no to co widzieliście, podkowa, to później co, podkowa, łańcuch i co jeszcze było? I siekiera, te trzy rzeczy z takiego grubszego, z grubszych rzeczy. No i co później? I fajna zabawa, no posiedzieliśmy, pogadaliśmy, pośmialiśmy się, trochę żeśmy kontaktów podłapali nowych, poznali nowych ludzi, także fantastycznie, no co, rewelacja. No to dobra, to trzymajcie się, miłego oglądania, na razie.